Dzień dobry Państwu, jest mi niezwykle miło tutaj gościć. Gazeta Giełdy Parkiet towarzyszy mi, no może nie od trzydziestu, ale od wielu, wielu lat. Również obecnie z, czerpię z niej wiedzę o tym, co dzieje się na, na rynku. Jest mi niezwykle miło, że mogę być z Państwem dzisiaj tutaj. Podsumowując trochę ten rok, który dwudziesty czwarty, dwudziesty trzeci za nami, który na, na rynku, jak sami Państwo zauważyli, Pani prezes zauważyła, był rokiem dla giełdy rokiem dobrym. Życzę wszystkim, aby rok dwudziesty czwarty był jeszcze lepszy. Mam nadzieję, że zarówno obroty, jak i indeksy będą stabilnie, stabilnie rosły. Jak tutaj zauważono, miałem kiedyś okazję być tutaj w nieco innej roli, jako laureat Złotego Portfela. To było naprawdę dawno temu, bo chyba dwa tysiące piętnasty, tak.
dwa tysiące piętnasty. Nawet wiem, w jakiej kategorii.
To też Fundusze Stabilnego Wzrostu, pamiętam dokładnie, z Mikołajem Raczyńskim.
Brawo.
I z, cieszę się, że jestem dzisiaj tutaj też w innej roli. Chciałbym Państwu powiedzieć, że dla mnie, dla rządu rynek kapitałowy jest istotny. Chcemy, aby było to, aby rynek był, w tym giełda, był takim kolejnym motorem wzrostu gospodarczego, aby nasz wzrost gospodarczy nie był w tak dużej mierze oparty tylko i wyłącznie na konsumpcji, aby tych silników wzrostu było więcej. Wiemy, że potrzebne są inwestycje. No i wiemy, że giełda jest tym miejscem, która, które te inwestycje może, może generować. Tych potrzeb inwestycyjnych w polskiej gospodarce nie brakuje. Chciałbym, aby tych I P O sów, tych firm, które potrzebują kapitału po to, aby jeszcze szybciej się rozwijać, na rynku, na rynku nie brakowało. Także życzę Państwu dzisiaj bardzo udanego wieczoru i proszę liczyć na Ministerstwo Finansów jako na ten podmiot, który będzie myślał i ciężko pracował na rzecz tego, aby rynek kapitałowy, a co za tym idzie gospodarka, rozwijały się. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Minister finansów Andrzej Domański.